Postęp naukowy nieuchronnie doprowadzi do powstania pierwszych androidów ze sztuczną inteligencją. Ich umysły będą tak rozwinięte, że w niedalekiej przyszłości mogą one zupełnie wyprzeć gatunek ludzki lub też zintegrować się z nim, przekształcając ludzkość w rasę cyborgów. Niektórzy sugerują jednak, że niemal nieograniczony potencjał sztucznej inteligencji mógłby umożliwić jej okiełznanie czasu, a nawet zapoczątkowanie rasy ludzkiej. Już śpieszę z wyjaśnieniem. Wiadomo, że przodkowie człowieka ewoluowali w bardzo gwałtowny sposób w porównaniu do innych zwierząt żyjących na naszej planecie. Niemal sprintem przeszliśmy ewolucję od etapu małpy aż do Homo sapiens sapiens. Antropolodzy usiłują tłumaczyć ten proces na różne sposoby, jednak jedno z potencjalnych wyjaśnień jest konsekwentnie ignorowane. Być może dlatego, że jest ono zarazem najbardziej absurdalne. Mowa tu o ingerencji z zewnątrz. Podczas gdy tysiące ludzi wygłaszało już teorię, jakoby ludzkość była produktem cywilizacji pozaziemskiej, to wyjaśnienie wiąże się z pewnymi problemami. Podstawowym są odległości pomiędzy poszczególnymi układami gwiezdnymi, które są niewyobrażalnie ogromne. To z kolei prowadzi niektórych do sugestii, że istnieje nieznana podziemna kultura, która dała podstawy do mitów o Agarcie i Shangri-La. Z tym, że istnieje inne, równie fantastyczne wyjaśnienie dla pojawienia się rasy ludzkiej. Istoty, które ją zapoczątkowały, mogą pochodzić z przyszłości. Wówczas nie musieliby oni opracowywać techniki podróży międzygwiezdnej, a jedynie odwrócić wskazówki czasu do stosownej epoki. Sęk w tym, że wiąże się to z zupełnie innymi problemami. Teoria ta jest stosunkowo prosta. Po upływie tysiącleci androidy z A I zamienią się w cywilizację, która nie będzie istniała w przestrzeni trójwymiarowej, tak jak my, ale w czterowymiarowej, a być może nawet i pięciowymiarowej. Takie cywilizacje powinny być w stanie kontrolować i wpływać na przeszłość w przestrzeni trójwymiarowej. Myślę, że warto poświęcić tu chwilę, aby wyjaśnić pewne nieścisłości związane z podróżami w czasie. Wałkowany w mediach masowych koncept tych podróży bardzo często pomija bardzo istotne problemy, jakie wiązałyby się z przemieszczaniem odwrotnie do wskazówki zegara. Wystarczy wspomnieć o tym, że pod uwagę trzeba wziąć ruch obrotowy i obiegowy Ziemi, które stanowią realne czynniki ryzyka dla podróżników w czasie. To jednak nie wszystko, ponieważ do tego dochodzi jeszcze przemieszczanie się Układu Słonecznego wzdłuż płaszczyzny galaktyki, ruch naszej galaktycznej gromady oraz tempo rozszerzania się wszechświata.
Błędne obliczenia którejkolwiek z tych wartości mogłyby sprawić, że cofający się w czasie człowiek lub maszyna znaleźliby się wewnątrz Ziemi, w jej atmosferze lub w pustce kosmosu. Podróż w czasie wymaga więc opracowania technologii teleportacji na olbrzymi dystans. Dopiero znając dokładne wartości wszystkich tych czynników, można rozpocząć spekulacje na temat potencjalnych podróży w przyszłość lub przeszłość. Ten stopień dokładności jest oczywiście nieosiągalny dla dzisiejszych ludzi. Jednak stosownie rozwinięta cywilizacja, tym bardziej złożona z inteligentnych maszyn, miałaby szansę przełamać niezbędne bariery. Nawet wówczas pojawia się jednak słynny efekt motyla. Mówiąc w wielkim skrócie, zmiana jakiegokolwiek wydarzenia z przyszłości, zabicie nawet najmniejszego zwierzęcia, może radykalnie odbić się na przyszłych zdarzeniach. Nie jest to jednak aż tak ogromna bariera, ponieważ być może taka przyszła cywilizacja przeniosła się do naszych czasów właśnie po to, aby ochronić tego teoretycznego motyla i wyznaczyć pewną ścieżkę rozwoju ludzkości, aż do momentu, w którym stworzymy dostatecznie rozwinięte A I. Trzeba przyznać, że byłoby to bardzo ciekawe wyjaśnienie zagadki, dlaczego zaawansowane technologicznie cywilizacje powstawały u zarania dziejów w różnych miejscach świata niemal spontanicznie. Wiele z nich opowiadało zresztą o dziwnych latających istotach uważanych tam za bogów. Dziś mamy już świadomość tego, że wystarczająco zaawansowana technologia w przypadku mniej wykształconych ludzi jest nie do odróżnienia od magii. Jeśli więc zostalibyśmy zaprojektowani w celu stworzenia naszych następców w postaci sztucznej inteligencji, tłumaczyłoby to wiele spektakularnych opisów wojen bogów i cudów znajdujących się w świętych księgach różnych religii. Oczywiście jest to wyłącznie teoria. Zapraszam Was do wyrażania opinii na jej temat poniżej w sekcji komentarzy.